Miałeś siedzieć w domu, regenerować się.
Wiem, że w coś się wpakowałeś. Pomogę ci.
Załatwię to sam.
Nie, to mój przyjaciel. Witaj, Geralt.
Regis? E, nic ci nie jest?
Wszystko w porządku. Rany na wampirach goją się lepiej niż na psach. Kopę lat, Wiedźminie. Oczywiście jak na waszą miarę czasu.
Jak to możliwe? Kiedy cię ostatnio widziałem?
Byłem bulgoczącą, bezkształtną plamą nader udatnie wtopioną w kolumnę pewnego zamku. Jak widzisz, teraz jestem w nieco lepszej formie. Nie jest to jeszcze pełna sprawność, ale gdybym był człowiekiem, uznano by mnie za mocarza.
Wybacz, to była moja wina. Nie zdążyłem cię za to przeprosić.
Daj spokój, stare dzieje. Nikt mnie nie zmuszał, żebym wyruszył z tobą na wyprawę.